Cześć! Witam w kolejnym odcinku Żywego Francuskiego. Dziś mówimy o słowie quoi i o kilku konkretnie jego zastosowaniach. I od razu zaczynamy. Czyli użycie jako dopełnienie. Zobaczycie, o co chodzi. Znamy dotąd coś takiego jak qu'est-ce que. Tłumaczyliśmy na co, no ale Francuzi mają mnóstwo tych słów, które tłumaczymy na co. No z 8 by się znalazło. Kiedyś oczywiście na spokojnie wszystkie je zbierzemy, więc się nie przejmujcie. Ale zadajmy sobie teraz pytanie, kiedy używaliśmy qu'est-ce que? Robiliśmy to wtedy, kiedy dopełnienie jakiegoś czasownika było bliskie. Czy tam natychmiastowe możemy sobie mówić. Na przykład słowo voir, widzieć. Od razu mówimy, kogo widzimy. Nie ma tam żadnych przyimków, czyli tych krótkich słów typu a, de, sur. Nie ma. A skoro nie ma, znaczy, że mogliśmy pytać z użyciem qu'est-ce que. Qu'est-ce que tu vois? Co widzisz? A słowa quoi jak najbardziej użyjemy dokładnie w tym samym celu, pytając tu vois quoi? Znaczenie będzie to samo, ale zobaczcie, że zmienia się szyk. Jeżeli zdecydujecie się użyć qu'est-ce que, musicie dać je przed zaimek i czasownik, a jeżeli quoi, to po, czyli od razu po czasowniku. No i pytanie brzmi, czym się kierować przy wyborze? Musicie wiedzieć, że ta forma z quoi, o której mówimy dzisiaj, jest znacznie bardziej codzienna i na co dzień naprawdę używa się jej bardzo często. Jest po prostu krótsza. I co za tym idzie, skoro jest krótsza, też bardzo często jest używana w jakichś plakatach filmowych, przy jakichś takich krótkich memach słownych czy dowcipach. To jest po prostu bardzo krótkie i często używane. A qu'est-ce que jest uniwersalne. Nie ma jakiegoś zabarwienia. Neutralne. Ale wy zobaczcie, jak to wygląda w życiu. Mamy właśnie plakat filmowy. On fait quoi maintenant? Co możemy przetłumaczyć na co teraz? A dokładniej, co teraz robimy? Albo okładka tej książki. Tu penses quoi de la vie, mamie? Co myślisz o życiu, babciu? Niech was nie zmyli to słowo. Mama w takiej formie zdrobniałej to mamo, czyli AN jest na końcu, a mami to babcia. Okładka tej książki. Tu fais quoi dans la vie? Co robisz w życiu? Pytanie qu'est-ce que tu fais dans la vie byłoby raczej za długie, żeby zmieścić je na okładce. Nie byłoby to atrakcyjne. Też ciężko je przedzielić do nowej linijki.
I jeszcze taki obrazek, taka mapa szalona. Média français. Qui possède quoi? Jeżeli w jednym pytaniu pytamy jednocześnie o to, kto i co, no to nie da się użyć qu'est-ce que. Przynajmniej ja nigdy chyba nie widziałem. Wtedy jednak używamy quoi. Możecie jeszcze zobaczyć to na takim obrazku z Muzeum Sztuki Naturalnej. Mam go teraz w głowie, bo teraz sobie o nim przypomniałem. Ja go znajdę dopiero podczas montażu, ale tam było chyba napisane qui fait quoi, czyli kto robi co. No bo w muzeum objaśniali, jak powstaje gotowy eksponat dinozaura. Sprawdźcie się na takich zdaniach. Na co czekasz? Tu attends quoi? Co ona pokazuje? Elle montre quoi? Co o tym myślisz? Tu penses quoi de ça? Co oni robią? Ils font quoi? Co robisz fajnego? Tu fais quoi de beau? Przechodzimy do użycia drugiego, które możemy nazwać co to jest. I my poniekąd już to znamy. Taka jedna raptem okładka książki się zdarzyła, w której mamy Qu'est-ce que la lumière? I można zapytać, co to jest z użyciem qu'est-ce que, ale jest to forma bardzo oficjalna, formalna. Za to na co dzień nie używamy jej. Na co dzień pytamy c'est quoi? I zobaczcie, wpisałem to w wyszukiwarkę i mamy różne wyniki. Gdy Francuzi szukają czegoś w wyszukiwarce, żeby szybko się dowiedzieć, co to jest, no to wpisują c'est quoi. Ale zobaczcie ten obrazek. C'est quoi ton problème? To już nie będzie takie łatwe do przetłumaczenia, bo to nie będzie znaczyło, co to jest twój problem, tylko jaki jest twój problem. Bo i tak się może zdarzyć, że będziemy tłumaczyć c'est quoi. Okładka tej książki dla dzieci. C'est quoi ça? Co to jest? I skoro jest to okładka książki dla dzieci, to z tego taki wniosek już teraz wy nawet możecie wysnuć, że to nie jest jakieś slangowe. Skoro uczy się tego dzieci w książkach dla dzieci, to znaczy, to chyba jest najmocniejszym dowodem na to, że to jest zwyczajne słowo w zwykłym użytku, wcale nie jakieś mocno potoczne. Tak jak w tej chmurce. C'est quoi le bonheur pour vous? Czym jest dla was szczęście? Albo czym jest dla ciebie szczęście? Bo wiecie, że we francuskim zwracamy się domyślnie na wy, na przykład w internecie. Po polsku na przykład w internecie zwracamy się do wszystkich na ty, to jest naturalne, wy też się do mnie zwracajcie na ty, ale gdybyśmy byli Francuzami, to raczej byście pisali do mnie per vous. Chociaż oczywiście różnie to bywa. Ten obrazek. C'est quoi l'amour?
Czym jest miłość? Albo co to jest miłość? Po polsku różnie tłumaczymy. Le racisme, c'est quoi? Czym jest rasizm? Jak widzicie, można najpierw podać to słowo, niczym tytuł, a dopiero później napisać c'est quoi, a chyba trochę częściej mówimy c'est quoi i podajemy tę rzecz. Ale obie opcje są ok. No i sprawdźcie się w ćwiczeniu. Zobaczcie, jak różne są te polskie zdania, a jednak wiecie, że to będzie zawsze we francuskim ta sama jedna konstrukcja, o której teraz mówimy. Co to jest miłość? C'est quoi l'amour? Jaki jest twój ulubiony smak? C'est quoi ton goût préféré? Jaka jest ta gra? C'est quoi ce jeu? Czym jest dla ciebie życie? C'est quoi la vie pour toi? Informatyka, co to jest? L'informatique, c'est quoi? To jest moment, abyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem. Dzięki. A my mówimy o rozdziale trzecim, czyli ja go nazwałem, muszę sprawdzić, bo zapomniałem, dzięki czemu obok czego. No bo właśnie, wrzućmy sobie na ekran taką tabelę. Jakich byśmy w języku polskim nie użyli przyimków, potem mamy słowo co, które to my odmieniamy przez przypadki. Obok czego, za czym, przez co. Czyli słowo co zmienia się w zależności od przyimka. We francuskim łatwiej, bo zobaczcie, analogiczna rzecz. Jaki by to nie był przyimek, czy wyrażenie takie przyimkowe, my i tak zawsze mamy quoi. To, co teraz widzicie, to jest dokładnie to, co było przed chwilą, tylko tym razem po francusku. Obok czego, za czym, według czego, przez co. I te krótkie przyimki, zwyczajne, bardzo częste, też jak najbardziej będą tutaj pasowały. À quoi, de quoi, pourquoi, ale oczywiście tłumaczymy je bardzo różnie w zależności od kontekstu. Wy musicie pamiętać, że mówimy na przykład myśleć o, penser à, czy mówić o, parler de. Ale jeżeli to wiecie, to wiecie też, że po prostu wystarczy zwykłe quoi, jeżeli o to coś pytacie, o czym myślisz, o czym mówisz i tak dalej. Ale to poćwiczymy zaraz. No właśnie, powiedzmy o parler. Parler de. Mówić o. Skoro mamy de, to wy doskonale wiecie, jak zapytać, o czym mówisz. De quoi tu parles? I teraz takie wtrącenie. Mamy różne sposoby na to, aby zadawać takie pytania. To, które teraz widzieliście, czyli de quoi tu parles, jest najczęstsze z mojej obserwacji. No i jest takie neutralne. Nie jest ani jakieś bardzo potoczne, ani ultraformalne. Neutralne.
Możemy też zapytać w takim szyku. Tu parles de quoi? Czyli najpierw mówimy czasownik, a dopiero potem de quoi, à quoi, sur quoi. Oczywiście to, jakiego użyjemy przyimka, będzie zależne od czasownika. To jest troszeczkę bardziej codzienne z mojej obserwacji, ale też równie dobrze nie musicie sobie zawracać tym głowy, tylko po prostu używać dowolnego z nich albo obu. I mamy jeszcze trzeci, który jest dosyć formalny i nie polecam Wam go używać. On jest dobry, jeżeli piszemy artykuł, a już najbardziej w nagłówku artykułu, żeby się ładnie prezentował. Czyli możecie skojarzyć, że to jest taka forma literacka. De quoi parles-tu? Czyli stosujemy taką inwersję. Mówię Wam to jako ciekawostka, żebyście byli na to przygotowani, ale nie mówili tak na co dzień. Poćwiczmy to jeszcze na takim czasowniku. Se concentrer sur, czyli skupiać się na. Na czym się ona skupia? Sur quoi elle se concentre? No i zapraszam Was do spotkania się z tym w życiu. Mamy taką oto książkę dziecięcą. À quoi tu sers? Tutaj Wam się przyda czasownik. Servir à, służyć do. A skoro tak, to obrazek znaczy, do czego służysz? Tak jakby to dziecko się pytało tych przedmiotów, a one mu miały odpowiedzieć, no bo zakładam, że o to chodzi w tej książce. Albo les émotions, ça sert à quoi? Emocje. Do czego to służy? Po polsku raczej byśmy napisali, do czego służą emocje, ale Francuzi lubią najpierw powiedzieć rzeczownik, tak jak tutaj, emocje, a później do czego to służy. Nawet jeżeli to są one. To rzadko tutaj powiemy elle, to właśnie byłoby takie literackie. Po prostu, do czego to służy, albo nie musimy robić tego w ten sposób, możemy zapytać à quoi servent les émotions? Do czego służą emocje? Więc ja Wam polecam nie przejmować się za bardzo tym szykiem, bo nie musimy. Naprawdę uwierzcie mi, że zarówno to, co teraz powiedziałem, jak i to, co mamy na tej okładce, obie wersje są w porządku. Teraz ten obrazek, też z tym samym czasownikiem. À quoi sert une illustration? O, i w sumie teraz widzę, że to jest właśnie ten szyk, w którym ja przed chwilą powiedziałem tamtą okładkę, więc macie też taki żywy dowód, że tak też może być. Znaczy, do czego służy ilustracja. Teraz ta okładka. À quoi pensent les hommes? Penser à oczywiście myśleć o, czyli o czym myślą mężczyźni. Albo mon cœur, tu penses à quoi? À rien. Moje serce, o czym myślisz? O niczym.
Okładka. À quoi tu joues? Jouer à to grać w, czyli w co grasz? Teraz taka okładka, do jej zrozumienia przyda nam się wiedzieć, że reposer sur to opierać się na. I to samo będzie znaczyło se fonder sur, które daję w zestawie, bo będzie na kolejnej okładce, to są dwie ostatnie. Sur quoi repose le monde, czyli na czym spoczywa świat, na czym opiera się świat też może być. No i sur quoi se fondent nos interprétations? Na czym opierają się nasze interpretacje? Jeszcze bonus. Co by było, gdybyście zamiast tego słowa obok czego, za czym i tak dalej chcieli wstawić słowo kto, czyli obok kogo, za kim, człowieka. Jeżeli macie na to ochotę, wystarczy zamiast quoi dać qui. To wszystko. Znów dowolne przyimki. O kim mówisz? De qui tu parles? Albo tu parles de qui? Wiecie, że kolejność jest tutaj dowolna. No to co? Ćwiczymy ten ostatni rodzaj użycia. O czym oni myślą? Ils pensent à quoi? Do czego służy ten przedmiot? À quoi sert cet objet? O czym one mówią? De quoi elles parlent? Na czym powinienem się skupić? Sur quoi je devrais me concentrer? Obok czego mieszkasz? Tu habites à côté de quoi? Dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że dobrze Wam się uczyło. Zapraszam do kolejnych odcinków serii Żywy Francuski i à la prochaine!